Witam serdecznie całą Polskę, całą Europę i oczywiście cały świat. Na samym początku wasze zdrowie. Pamiętamy o tym zawsze. I teraz chciałbym wam coś wytłumaczyć, coś przekazać, bo u nas tutaj w Elite Gym mamy 5 liczb. Jedno oczko, <laughs> dwa oczka, trzy oczka, cztery oczka, 5 oczek i wtedy mamy ten jeden dla pewności, ewentualnie 13 szczęśliwych razy. I co za tym idzie? Z tyłu za mną mamy sztangę, na której jest 100 kg i żeby ta rozgrzewka była już całkiem gotowa do pełni szczęścia, brakuje nam bardzo duża objętość. Dogrzejemy się teraz, a później nie mogę wam zdradzić jeszcze co. Grzejemy. Jak widzieliście, tam na dole musiałem troszeczkę odpocząć na koniec. I te dwa oczka spowodowały, że teraz jestem dogrzany i zaczynamy trening. Szanowni Państwo, jak widzieliście, tętno cały czas spoczynkowe w ogóle mi nie podskoczyło. I teraz postanowiłem dołożyć po 20, mamy 140. Na dole spójrzcie, jest ta magiczna deseczka, o której się dowiecie, jak przyjedziecie, dlaczego jest magiczną deseczką. I teraz postanowiłem zrobić tylko 10 powtórzeń, albo aż 10 powtórzeń, bo za każdym razem jest pauza, ale pauza jest na dole. Zobaczcie, za każdym razem zatrzymujemy, ale nie szarpiemy z dołu, tylko z zerowego pułapu. Pauza i wyjście, tylko 10.
I teraz czas na was. Mam nadzieję, że to samo zrobicie z takim samym przytrzymaniem i że tętno dalej będzie spoczynkowe. Jak widzicie, sissy squat już na mnie czeka. Sztanga 100 kg i grzejemy. Na początek jedna noga, wyrywam i dokładam drugą stopę. Jak widzieliście, nasza szósta liczba, czyli szczęśliwe 13 razy. A co będzie dalej? To to jest właśnie ten moment, żeby uprażyć ten popcorn, zalać kole zero lub zaparzyć herbatę. Za chwilkę się widzimy. Szanowni Państwo, jest ze mną mój najlepszy pomocnik, Stanisław, który wymyślił pozę bohatera. I teraz razem z nim robimy.
I dawaj się jeszcze raz poza. I na koniec oczywiście poza bohatera. Mój pomocnik, jak widzicie, już jest i właśnie zapytał: tata, czy robisz 100? Ja mówię: nie, synek, robię oczko. Tylko licz mi dokładnie, tak? Dobra. Wskakuję i lecimy oczko. No. Raz. Dwa. Trzy. Liczysz? 7. O! Na zakończenie oczywiście poza bohatera, którą on właśnie wymyślił. Tata, poza bohatera. Synek, a która to jest poza bohatera? No ta! I od tamtej pory stała się poza bohatera.